Billie.
Cześć, ja jestem Kasiulcia i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Gwiazdy. Dzisiaj, słuchajcie, zabieramy się za Billie Eilish. Nie trzeba chyba przedstawiać, chyba raczej każdy zna. Młodsi oraz starsi widzowie raczej kojarzą Billie Eilish i przynajmniej jej jedną, jak nie dziesięć piosenek. Także jest to według mnie na tą chwilę chyba najbardziej popularna wokalistka w ogóle na świecie, taka ikona, mimo tak młodego wieku. Szanuję bardzo i lubię twórczość bardzo, dlatego bardzo miło będzie mi się ją tworzyło. Właściwie to ja już ją stworzyłam, już wiem, jak wyjdzie. No ale słuchajcie, dogrywam teraz ten początek dla Was, żeby się przywitać, żeby opowiedzieć Wam trochę o tym, co się będzie działo. I słuchajcie, do tej pory robiliśmy tak w serii Gwiazdy, że komentarz z największą ilością łapek wygrywał i w następnym odcinku właśnie tą gwiazdę robiłam. Tak samo chciałabym, żeby było pod tym filmem i w następnym odcinku, więc jeżeli macie jakąś propozycję, jaką gwiazdę miałabym stworzyć następnie, napiszcie w komentarzu na dole, a inne osoby będą to lajkować i zobaczymy, który komentarz będzie miał najwięcej lajków i którą gwiazdę stworzę jako następną. Od razu, słuchajcie, mówię, że no, no ja nie potrafię tworzyć jakoś tak mega podobnych simów, także bądźcie dla mnie wyrozumiali. Absolutnie nie uważam się za osobę potrafiącą w kas, <laughs> bo nie potrafię. Natomiast mam nadzieję, że chociaż trochę ta Billie, moja wersja Billie, będzie przypominała tą prawdziwą. Na efekt końcowy troszeczkę poczekacie. Póki co, no słuchajcie, przeglądam sobie jakieś tam zdjęcia i tak dalej, bo Billie znam, ale no jakoś nie jestem wielką fanką taką, że wiecie, że nawalam zdjęcia i oglądam wszystko, lajkuję i tak dalej, więc za bardzo no, no, nie, nie wiedziałam, jak ona tak dokładnie się ubiera. Wiedziałam, że workowate ciuchy i tak dalej, no ale musiałam sobie, wiecie, poprzeglądać jakieś tam fotki, zdjęcia, jakoś się zapoznać z jej stylem i też ciężko było mi znaleźć jakieś takie mody w Simsach odpowiadające jej stylowi. Mam nadzieję, że mi wyszło. Także moi drodzy, słuchajcie, bez zbędnego przedłużania przechodzimy już powoli do tworzenia naszej Billie.
You got something that I can go without. It's not good for me, but it really, really gets me high. You're the reason my heart will skip a beat. It's not healthy, but I'm used to being on my knees. Every day I try to quit you. Every night I sleep without you. Monday to Friday, you're no issue. But on the weekend, I can't stay away. You're a risk that I wanna take, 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 take. Even though my heart might break, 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 break. When I make you my own mistakes, take, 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 take. I don't care what sober me might say. You're a risk that I wanna take. You're a risk that I wanna take. My head's hurting from all this back and forth. It's like a headache that goes all the way down to my core. I'm not learning, though history repeats. It's not good for me, but it's really, really what I need. Every day I try to quit you. Every night I sleep without you. Monday to Friday, you're no issue. But on the weekend, I can't stay away. You're a risk that I wanna take, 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 take. Even though my heart might break, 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 break. When I make you my own mistakes, take, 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 take. I don't care what sober me might say. You're a risk that I wanna take. You're a risk that I wanna take. You're a risk that I wanna take. I don't care what sober me might say. You're a risk that I wanna take, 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 take. Every day I try to quit you. Every night I sleep without you. Monday to Friday, you're no issue. But on the weekend, I can't stay away. You're a risk that I wanna take, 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 take. Even My heart might break, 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 break. When I make you my own mistakes, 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 mistakes. I don't care what's over me might say. The risk that I wanna take. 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 The risk that I wanna take.
Okej, moi drodzy, Billie w moim wykonaniu skończona. Czy jestem zadowolona? Ja nigdy nie jestem zadowolona do końca. E, także musicie już wy tutaj ocenić. Tak jak mówię, ja nie jestem dobra w takie rzeczy, ale po prostu ta seria sprawia mi przyjemność, tworzenie tych simów sprawia mi fun. E, także mam nadzieję, że wy również mieliście ten fun oglądając ten odcinek. E, I słuchajcie, tutaj troszeczkę ona się różni od tego, co widzieliście pewnie na przyspieszeniu, ponieważ soczewki ma troszkę inne. Chciałam jej takie dać oczy, wiecie, takie bardziej e, przyćpane, <laughs> zamulone. Wiecie, o co chodzi? Także dałam jej takie bardziej po prostu rozmydlone te soczewki. No i jak widać okularki trochę bluza się wiada, ale dobra, pomińmy ten fakt. Włosy w każdym stroju są takie same, bo ta fryzura po prostu jest taka iconic dla Billie na tą chwilę. Wcześniej ona miała, wiadomo, różne inne włosy. Czy mi się bardziej podobała w tamtych włosach? Oczywiście, że tak. <laughs> To nie jest zdecydowanie fryzura, która mi przypada do gustu, ale to jest jej wybór. Takie ma i takie jej stworzyłam. Dobra, jeśli chodzi o pierwszy strój, to słuchajcie, to co ja bym bardzo chciała tutaj zmienić, to jest ta bluzka. Po prostu mi tutaj się widzi coś długiego, takiego mega długiego, ale niestety z tą narzutką od Gucci wszystko się zjadało, wszędzie wystawały rękawy i tak dalej, i tak dalej. Także niestety musiałam dać taką bluzkę, która po prostu wygląda z tą narzutą dobrze. No i jak widzicie, jesteśmy no full na bogato, <laughs> spodnie, narzutka, dużo złotych dodatków, tak jak ona lubi, jakieś łańcuchy, kłódki, kajdany. Tak to się prezentuje. Szpony oczywiście na trzysta kilometrów długie, w jakieś takie płomienie chyba a la Thrasher, to zresztą był chyba duży trend robienia manikir właśnie w takim stylu. I dodałam, słuchajcie, strój numer dwa, którego nie widzieliście na przyspieszeniu. Tak po prostu mi się jakoś tutaj z nią kojarzą krótkie męskie spodenki, nie wiem dlaczego. Więc to są spodenki bez modów, normalnie z gry.
Po prostu odznaczyłam damskie i wybrałam właśnie te spodenki. Zobaczcie, jak zrobimy tak, to tutaj <laughs> są te spodnie z gry, nawet nie z żadnego dodatku, a po prostu z podstawki Simsów. Do tego stroju bardzo mi one pasują, no i oczywiście jest obwieszona, a na szyi ma kolce, ogromne, odstające kolce. Także tak wygląda jej strój codzienny numer dwa. Strój oficjalny, słuchajcie, nie wiem, czy Billie takie spodenki by nałożyła, ale jakoś mega, mega mi tutaj one pasowały, bo już miałam dość tych takich jednych spodni, bo ich się najbardziej uczepiłam, bo one najbardziej mi do niej pasują. No i stwierdziłam, że chociaż w jednym stroju dam trochę inne te spodnie i dałam takie, słuchajcie, getry, jakby krótkie, do tego neonowe buty, oczywiście neonowe paznokcie, dużo biżuterii. Na górze mamy, słuchajcie, kajdan od Chanel, taki wielki z diamentami ze wszystkim. No i złote, słuchajcie, biżuteryjne okulary i trochę paznokcie wchodzą w rzęsy, ale pomińmy ten fakt, tego nikt nie zauważy. Teraz przejdźmy może do stroju sportowego. Nie miałam pojęcia, jak ją ubrać tutaj, więc wybrałam taki sweter bardzo wiszący. Nie podoba mi się to, że tutaj jest brzuch widoczny, ale no już trudno. No i mamy te spodnie, które były w stroju codziennym, tylko w innym swatchu, no bo to są takie totalnie chyba najbardziej pasujące ze wszystkich modów, jakie mam do Billie spodnie. No i jest jakaś tam czapka i te włosy, zobaczcie, bez tych zielonych odrostów, jak śmiesznie wyglądają. Znaczy one mają te odrosty, ale pod czapką ukryte. Dobra, strój do spania to jest chyba takie najmniej istotne, no ale chciałam Wam przemycić, słuchajcie, bo mody macie na dole podane, chciałam Wam przemycić po prostu tą koszulkę od Billie Eilish, więc no ona do spania jest po prostu w tej koszulce ubrana i ma tutaj dziury, ale to nieważne. Przejdźmy teraz do stroju na imprezę. No i tutaj jest, słuchajcie, szał pał. <laughs> Mamy ognie, mamy jakieś płomienie, pomarańczowy kolor, bardzo przewodni. Mamy jakiegoś dziadygę na koszulce. I don't know, co to za dziadyga jest, ale jest taki dziadyga. Mamy oczywiście obwieszone ręce, mamy czapę taką, jak widzicie, wielką, jakiś tam błyszczyk. No Billie ogólnie makijażu nie nosi, z tego co ja zaobserwowałam, więc też w każdym stroju ona ma gołe oczy, bez żadnego linera, bez żadnych cieni. Te takie policzki, delikatny cień to jest po prostu ze skina, normalnie też bym go nie dawała. No i delikatny błyszczyk w różnych odcieniach, bo widziałam, że ona nosi i takie bardziej usta z bezbarwnym błyszczykiem i delikatnie koloryzującymi momentami, więc tak to właśnie wygląda. Jeśli chodzi o strój do pływania, to też nie miałam pojęcia, jaki dać. Raczej myślę, że Billie postawiłaby na jednoczęściowy, dlatego też tutaj taki jednoczęściowy od jakiegoś projektanta, nie wiem, to chyba Fendi jest te znaczki. Co to są za znaczki? Możecie mi napisać na dole. No i paznokcie swoje zachowała dziewczyna. Jeśli chodzi o strój na ciepłą pogodę, to to jest też jeden z moich ulubionych strojów. Taki według mnie totalnie Billie i totalnie taki glam, czy nie glam, tylko taki no freak modowy, wiecie, od projektantów ciuchy, tyryryry, tak mi się kojarzy. Wszystko na biało, worki, spodnie worki, buty ogromne, w ogóle zegarek od Gucci, wielkie paznokcie, wielkie okulary i ten beret, czapka rybaka, która mi się bardzo nie podoba w życiu normalnym, ale no Ona nosi, wydaje mi się, i, i, i też tutaj do niej to pasuje i do tego stroju spoko to wygląda. Także to jest strój na ciepło i strój na zimną pogodę. To jest w ogóle I don't know, co tu się podziało, ale tak to wygląda. Są kolory, jest jakiś swetr długi, są spodnie, no i tak to wygląda, są długie szpony. Także dajcie znać, czy taki strój Billie by założyła na zimną pogodę, czy raczej nie. No i moi drodzy, zbliżamy się już powoli ku końcowi tego odcinka. Tak się prezentuje Billie. Dajcie oczywiście znać na dole, czy jest chociaż trochę podobna do niej, czy dałam radę ze stylówkami, bo nie ukrywam, ten styl jest mi bardzo daleki i było mi dość trudno go stworzyć. Mam nadzieję, że się udało. Swoje sugestie odnośnie następnej gwiazdy, która ma wziąć udział w tym odcinku, właściwie w tej serii, napiszcie na dole w komentarzu i przejrzyjcie też komentarze, czy taka propozycja, jaką wy macie, już się nie pojawiła. Jeżeli tak, to zalajkujcie komentarz i po prostu ten z największą ilością lajków zostanie przeze mnie wybrany i użyty w następnym odcinku, który będzie nie wiem kiedy. Mam nadzieję, że niedługo postaram się robić yy, przynajmniej z jeden taki odcinek w miesiącu. Zobaczymy, zobaczymy. Wszystko zależy od Was, od Waszej oglądalności, czy będzie Wam się ta seria nadal podobała, czy będziecie ją chcieli oglądać. No i zostawcie łapeczki do góry, trzymajcie się ciepło i do następnego. Pa, pa!